Ostatnio także głośna sytuacja ze słowami Beaty Pawlikowskiej dotyczącymi depresji. Miała Pani przyjemność obejrzeć jej materiał na YouTubie?
Nie widziałam tego materiału, ale czytałam komentarze, jakie się potem rozpętały, no i trudno się z nimi nie zgodzić, bo gdzieś jakby próbuję sobie wyobrazić, co Beata miała na myśli i w jakiś sposób to rozumiem, ale nie można się wypowiadać, jeśli się naprawdę to nie jest poparte głęboką wiedzą medyczną.
Można komuś na przykład w ten sposób zaszkodzić?
Myślę, że można komuś zaszkodzić. Jakkolwiek rzeczywiście znam takiego harpagona, kobietę, która podpisała u lekarza, że na pewno sobie nic złego nie zrobi i postanowiła bez farmaceutyków sobie dać radę i dała radę, ale okupiła to po prostu straszną, straszną pracą i miesiącami walki ze sobą.
Ma Pani wrażenie, że teraz ten problem depresji jest większy niż kiedyś?
No, jest to choroba naszego wieku, no i myślę, że to dopiero początek. No już nie wiem jaki procent, ale ogromny procent społeczeństwa na nią cierpi. Myślę, że będzie tylko gorzej, bo to tempo życia i to, co się wokół dzieje, wojna i tak dalej, no to no nie jest, nie nastraja optymistycznie.